No, trzy, dwa, jeden. Bardzo serdecznie na moim kanale. A ja jestem, no kto? Kino jak niszczyciel, a więc no, właśnie. A więc gramy. No dobra. No w samym początek lecimy. No i jak widać, no ho, ho, ho. Takie cuda się tutaj dzieją. Dobra, mamy pierwszą eliminację w sumie. Na razie wygrywamy, bo mamy już dwie. Oni mają zero, a więc no. Co, zabijamy ich. No i mnie zabili też. Ale no to. Co tam? Są cztery elimina- eliminacje. Co ja już gadam. Dobra, zabita kolejna. Leży. I dałaś jeszcze ich. Pokonujemy. Dobra, i zwycięstwo, łatwo. Czternasta ranga mamy. No i dobra. I zaraz sobie otworzymy mega boxa. A więc no. Mam nadzieję, że z mega boxa coś wyleci. Ostatnio otworzyliśmy mega boxa. W sumie u mnie to było jakoś godzinę temu. Ale nic się nie wydropiło. A więc no. Dobra, dobra. A jak widzicie. No. Słabo idzie mi. No okropnie po prostu. Ale no dobra. Wygramy jakoś. Yy, jedna, no i przegrana. Trudno, nic się nie stało przecież. Dobra. Dobra, a więc... No. Ej, przegrywamy. Nic tylko nie przegrajmy. No chyba będzie, no dobrze idzie. O. Dobra, padł.
E, dobra. Słabo trochę. Dobra, to idziemy. No to ostatnia eliminacja. Ostatnia. Tak, koniec rozgrywki. No i nareszcie ostatnia, ostatnia gra. I już mamy to. dziewięćdziesiąt sześć. Trzeba tylko wygrać.
Gabi, włącz przypadek.
A więc dobra. Mm. A więc dobra, no. Ech. Słabo idzie. Dobra, dobra. Yy, jak widać. Dobra, tam już pada. Gdzie oni teraz są? Tam jest dzień. Padł? Nie padł? No jak to? Cztery eliminacje im zostały? A na jest już trzy. Zostawcie mi te małe kulki. Ja ich nienawidzę. No. Czemu w każdej grze ja mam takich prosów i tego, tego okropnego zadymiarza? Ja go nienawidzę. No Boże. I znowu przegrana. Dobra. Teraz musimy wygrać. Jak nie wygramy, to jest okropnie. Amber. Przegraliśmy. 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 No i przegraliśmy, no. Zawsze są takie postacie. A jak już mam te postacie, są, to wydają się takie słabe. Zostawiłem trzy eliminacje. No i ta głupia Amberka. Czemu zawsze mam takich prosów? Ja nienawidzę tego. No. Nie gram w to. Się wydają jakoś słabsi. No i teraz to już jest chyba co innego. Brakuje jeszcze całą barykadę, można powiedzieć. Jedno zwycięstwo. Jedno. Jedno! Po prostu jedno. I wygrana.
Dwie pucharki. Dwie. I zwycięstwo. I megabox. Błagam widzowie. Kręćmy mi się trzy razy. Raz, dwa, trzy. Otwieramy. Dwa z megaboxa. Czy to naprawdę tak? Czy to jest takie wkurzające? Wolę jak było wcześniej. Ale dwa z megaboxa. Naprawdę, te megaboxy się tak popsuły. To było na tyle tego odcinka. Na razie, cześć, papa. Popsute megabox.